Dzień dobry, witamy Państwa po krótkiej przerwie. Jan Leśniak jest ze mną, projektant, który przekonuje, że to naprawdę nie musi być takie trudne uszycie letniej sukienki.
Cześć, Aniu.
Łatwo powiedzieć, Janek. Chciałabym bardzo, żebyś mnie przekonał. Szyjemy tę oto sukieneczkę, tak?
Dzisiaj ci to udowodnię. Tak.
Właśnie, mój partner Andrzej pytał, czy to będzie suknia długa, czy krótka, to już wiadomo.
Absolutnie krótka, bo na lato.
No jasne.
Krótka z odsłoniętymi ramionami hiszpanka, to jest hit tego lata.
Mhm.
E, uszyjmy ją z dzianiny. E, to jest materiał, z którego najprościej jest uszyć, ponieważ dzianina jest elastyczna, w związku z czym nie musimy być jakoś bardzo dokładni.
Właśnie, z czego ją najlepiej uszyć? Mhm.
Jeżeli coś nam się przesunie podczas szycia, zawsze można uciąć, ewentualnie dopasować. Zresztą e, sukienka jest dopasowywana za pomocą gumki, w związku z czym w ogóle nie trzeba się przejmować jakimiś centymetrami.
No dobrze.
To co? Ja opowiadam.
Ile tego materiału?
Potrzebne nam będzie od półtora metra do dwóch metrów, w zależności od tego, jakiej długości i szerokości chcemy tą sukienkę. Taka sukienka, jaką ja szyję, mieści się na półtora metra.
To jest takie mniej więcej M, S M, tak?
Ja się w nią zmieściłem i zmieściła się w nią modelka trzydzieści sześć, więc to jest uniwersalny rozmiar.
No dobra, okej.
<laughs> Zacznijmy może od tego, jakie wymiary trzeba z siebie zdjąć.
Tak.
Dwa wymiary, które będą nam potrzebne, to jest obwód ciała nad biustem, a drugi to jest obwód ciała wokół ramion.
Mhm.
Ten obwód będzie nam potrzebny do falbany. Można go troszeczkę poluzować, żeby falbana się ładnie zmarszczyła.
Mhm.
I teraz e, sukienka składa się z pięciu elementów. E, najważniejszy z nich to jest trapez, z którego będzie zrobiony przód i tył. E, jeżeli chodzi o długość i stopień...
Janku, ja będę ci trzymać mikrofon, ale ty się w ogóle tym nie przejmuj.
A, dobra, okej.
No więc dobrze, okej.
Nie będę. <laughs> Jestem w wymiarach. Natomiast jeżeli chodzi o długość i szerokość tego trapezu, to jest nasz wybór w zależności od tego, jaką chcemy mieć sukienkę długą i rozkloszowaną.
Mhm. Dobra.
Natomiast górna krawędź powinna odpowiadać połowie tego obwodu nad biustem.
Dobrze.
Kiedy wytniemy już taki trapez, musimy wyciąć z niego w nim otwory na pachy. To są takie małe łuki. Na górze powinny mieć około pięć centymetrów, na boku około dziesięć. Można je troszeczkę powiększać, jeżeli mamy duże ręce, ale myślę, że takie wymiary będą ok. Wycinamy dwa takie trapezy, to jest przód i tył.
Mhm.
I teraz najbardziej skomplikowana część to jest falbana. Najpiękniej układa się falbana, która jest zrobiona z koła. Ja tutaj mam już przygotowaną na stole wyciętą falbanę. Musimy wyciąć duże koło z małym kołem w środku. I cała magia polega na tym, żeby to małe koło miało obwód, który będzie odpowiadać połowie obwodu naszych ramion. Robimy to w ten sposób, że połowę tego obwodu dzielimy przez sześć. To nie jest dokładne matematyczne obliczenie, ale wystarczy, w dzianie sprawdzi się.
Dużo tej matematyki, prawda? W tym szyciu.
Starałem się zminimalizować ją jak się da, ale jeżeli to, co ja teraz mówię, będzie zbyt skomplikowane, ale matematyka jest, jak ktoś mówi, matką nauk, tak?
To miało być takie proste. Całe życie ściga mnie matematyka, niestety. Tak, królową nauki.
<laughs> Królową nauk właśnie.
Dobrze.
Natomiast jeżeli to jest zbyt skomplikowane, ja zapraszam na swojego bloga pracownia jan leśniak kropka p l, gdzie przy, po, przygotowałem grafikę i dokładny opis, więc można tam sobie to spokojnie przestudiować. I pokażę jeszcze, jak narysować okrąg. Najprościej zrobić to za pomocą metra i pineski.
Przypinamy metr pineską, łapiemy na nim promień, czyli ten wymiar, o którym przed chwilą mówiłem, i rysujemy sobie mydłem, przesuwając metr dookoła.
Mhm.
I teraz jak narysujemy mniejsze koło, drugie koło rysujemy w takiej odległości od pierwszego, jakiej długości chcemy mieć falbankę. Ja sugeruję dwadzieścia centymetrów, ponieważ to jest uniwersalny wymiar. Tu jest dwudziestocentymetrowa.
Dobra. Bardzo fajna. Mhm.
I ostatni element.
A czym ty to wycinasz, mój drogi? Powiedz.
Nożyczkami.
Tak po...
<laughs> O, przepraszam.
Aha, bo okej, bo przecinasz koło na pół.
Dobra.
Dobra, w porządku.
Właśnie, dziękuję ci, że to powiedziałaś. Jak już wytniemy wszystkie koła, składamy to na pół i przecinamy tylko w jednym miejscu.
Tak?
I wycinamy również dwa takie elementy. To będzie falbana na przód i druga falbana na tył.
Rozumiem. No dobra. I tak właśnie...
I ostatni, jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Aha, jeszcze to.
<laughs> Ostatni element to jest pasek i on to już jest zupełnie prosty. pięć centymetrów szerokości i obwód naszych ramion. To będzie tunelik, do którego wciągniemy gumkę i zmarszczymy sukienkę.
Janku, no wygląda to bardzo prosto, rzeczywiście. Dziękuję ci. Czyli mamy wycięte, drogie panie, wszystkie elementy, które będą nam potrzebne do tej pięknej sukni. W drugim wejściu się już będziemy przymierzać do szycia.
Tak. Ja już zaczynam szyć, natomiast będę kończyć w drugim wejściu.
Cudownie. To teraz, drogie panie i panowie, zapraszamy na przegląd tego, co wydarzyło się w tym tygodniu w showbiznesie. Agnieszka Jastrzębska zapytała gwiazdy, jak spędziły długi weekend.